Witajcie ludziska, GraffenGamess z tej strony. W dzisiejszym odcinku Red Dead Redemption Undead Nightmare możemy się przekonać, co ten mężczyzna, uwaga, co ten mężczyzna widział tam w lesie. I co, no powiedzmy sobie szczerze, zestrzelił z tej swojej strzelby. Także dostaniecie trzy opcje A. Czy był to nieumarły wilk? B. Czy był to mistyczny koń apokalipsy? C. Czy był to Sasquatch?
Damn Sasquatch, fucking thing was gonna eat my dog when this girl hollered out, and I shot the thing right through the heart.
Odpowiedź jest...
Now look like that.
Tak, był to opis Sasquatcha.
Feeling all right, mister?
Yy, ten facet ubił Sasquatcha.
I've seen a lot of strange things recently, but no Sasquatch running around here.
No i widać, że się wczuł w rolę. <laughs>
Nor no place else. They, they're made up.
There's Sasquatches every place, cowboy.
Sasquatch.
They're nastier than your mother-in-law with a bad case of that virus.
<laughs> On ma świetny akcent. Po prostu mówi Sasquatchie.
Down in Manzanita Post, they ate a little girl.
Are you serious?
Do I look like I'm joking? The hills are infested with them. Kill them! Kill the bastards before they kill all of us! Kill them!
Już mogliście zobaczyć, że John Marston po prostu <laughs> nie mógł już wytrzymać. On kilka razy już nawet powiedział: You can't be serious. No on nie możesz być poważny, już nawet z politowaniem mówi. A ten, a ten tak tym, tym jednym okiem się patrzy. A wyglądam, jakbym był niepoważny? Tak więc naprawdę, jak się to słyszy, to
I ain't afraid of you, you dumb hairy bastard!
przynajmniej wspiera go żona. Nie musi sobie robić głowy z kokosa i do niej gadać. Na razie nie musi. God damn it. Czekaj, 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 czekajcie, czekajcie. Mam to. Zawsze chciałem zestrzelić zmarłego nietoperza. Uh. Ciekawe, gdzie spadnie. Przeżył, ale numer nie trafiłem. Heh. Cwaniaczek. W poprzedniej części ze zmarłych wilków można było odzyskiwać można było odzyskiwać sierść oraz kły, czasami nawet mózgi. Także mam nadzieję, że mam nadzieję, że coś mi się uda uzyskać. No patrzcie, jaki się spokojny nagle zrobił. Nie wziął broni. Okej. Okay. Czyli teraz mamy polowanie na zwierzaczki. O kurde, puma. Puma jest bardzo mocna. Puma ma nas na hita.
Trzeba być bardzo ostrożnym. Zwłaszcza jak się nie ma Deadeye'a. No, chyba mi się już załaduje do tego czasu. Tak, to jest puma. Trzeba go uspokoić troszeczkę. Uspokoiła się? Patrzcie, biegnie do mnie. Nie wierzę w takie rzeczy. Nie. Nie wierzę w to. Nie, wie nie wierzę w to.
Now I'm in trouble.
Patrzcie. Kurde. Wy widzieliście, ile ona wytrzymuje? Wow. Przynajmniej twarz ochroni. <laughs> Już kończy turlać. Jezu, widzieliście, ile ona wytrzymuje?
That's all you got, boy?
Ciekawe, co dostaniemy. Dostaliśmy... Ech, serce i ząb nie uma... Yy, jakby to powiedzieć? Nieumarły kugar? Nie. Yy, nieumarłej pumy, tak? Pumy zombie. Także dosyć pozytywnie to wygląda. Oho. Okej. Ten staruszek biedny powiedział nam, żebyśmy pomogli mu wytłuc wszystkie sas- saskłacze z lasu. Ja mu z chęcią pomogę. Nawet nie wiem, co to jest. Nie, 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 nie. Co za cel? Co za precyzja. Trzecie i czwarte oko po prostu dostał.
You won't be needing that.
Ciekawe, ile się dostaje kasy za takie cuda. Okej. Teraz na prawo od jej, od jego chatki. O, mam przerąbane. Z czym mam gonić te saskłacze? O, fuck.
Damn you! Get away!
Koń, koń, a! Do chatki. On musi mnie obronić. On, on miał spluwę z tego, co pamiętam. O, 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 o. A. I oto pierwszy raz zginęliśmy.
No, dobra, przemieszczamy się blisko najbliższego miasta. No widzieliście, yy, to nie jest taka prosta gra, to nie jest ta, to, to nie jest gra typu, że po prostu chodzi się i się rozwala hordy um, y, zmarłych. Yy, tak jak to jest na przykład yy, w Dead Rising dwa, chociaż gra jest naprawdę przednia. Aczkolwiek tak nie jest. Mhm. Nie, ja to zrobię. Ja mam teraz ammo, to ja po prostu... No, nie mam nawet amunicji. No po prostu coś, coś świetnego. Teraz czy się tam pakować jeszcze raz bez ammo? Dobra. Spróbujemy. Patrzcie, <laughs> jesteśmy w naszym domu. Tam leży rodzina. I jest nieżywa. Znaczy, nie, nieżywa, ale żywa. Jest nieumarła. O, tak. Wow, wow. Tak, koniu, uspokój się.
Let's go.
Ale wiecie co? Jest rzecz, którą możemy zrobić bez amunicji i przy okazji trochę zyskać. Yy, w następnym odcinku, gdyż ten już się powoli kończy, wyruszymy na poszukiwanie jednego z czterech koni apokalipsy. I to chyba będzie koń yy, głodu. Także trzymajcie się, mam nadzieję, że będziecie razem ze mną, kiedy będę to kręcił. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia.